Jeszcze kilka dni temu nie wiedziałem, jak to będzie wyglądać. Czy to jest możliwe? Czy organizm wytrzyma? Nieraz sądzimy, że już, już jest ta granica, którą nie możemy przekroczyć, że już ją mamy.
Wchodzimy.
Nazywam się Valerjan Romanovski. Jestem w zespole Oswajamy Żywioły.
Jestem Patrycja, jestem najmłodszym członkiem zespołu Oswajamy Żywioły. Zespół zajmuje się pracami naukowo-badawczymi.
W zespole analizujemy możliwości ludzkiego organizmu. I ciągle nas ten organizm zaskakuje.
Znajdujemy się na terenie kamieniołomu w Strzelinie, z największego kamieniołomu w Europie, gdzie realizujemy projekt zatytułowany Morsowanie minus sto stopni w komorze kriogenicznej.
Wiadomo, że na świecie nie ma takich temperatur i dlatego weszliśmy do wody w komorze kriogenicznej. Minus sto stopni. Czy organizm wytrzyma? Czy go stać na to? Czy wytrzyma sprzęt?
Jest to temperatura głębokiego chłodu. Zostałam zaproszona przez Waleriana do tego projektu. W zasadzie bez zastanowienia się zdecydowałam. Podjęłam taką myśl, że warto sprawdzić możliwości własnego organizmu, jak będzie reagował w tych warunkach temperaturowych.
To morsowanie w tych temperaturach jest wyjątkowe. Widzimy, jak człowiek szybko traci ciepło, jak musi szybko reagować, aby ratować swoje ciało.
Zamykaj drzwi, zamykaj drzwi. Spokojnie, spokojnie.
Te procesy zachodzą w przyspieszonym tempie, porównując do morsowań w temperaturach, które są w Polsce.
Co bym chciała w dniu dzisiejszym osiągnąć? Na pewno chciałabym wytrzymać określoną dawkę czasu w tak niskiej temperaturze, pokonać jakieś swoje bariery psychologiczne, bo to też aspekt psychologiczny się przewija, czyli wyjście spoza własnej strefy takiej komfortu. Mam obawy, nie wiem, jak mój organizm będzie się zachowywał, jestem sama tego bardzo ciekawa. No i w sumie tyle.
Dobra, ja buty ściągałem.
Ściągasz, tak?
Tylko pamiętajcie, gdzie są buty.
A.
Jak jest?
Okej. Jestem w wodzie już.
Na początku są jakieś obawy, nieraz lekki lęk, ale lęk najczęściej wynika z niewiedzy. Dlatego duży nacisk stawiamy na to, aby poznać konkretne zagadnienie.
Temperatura spadła.
No jest koło stu ośmiu.
Ile?
sto osiem.
sto osiem. Pięknie.
W Polsce zimy są coraz łagodniejsze. Nieraz nie mamy nawet mrozu. I dlatego większość swoich projektów realizujemy albo na Syberii, w Jakucji, albo w komorach termoklimatycznych lub nawet kriogenicznych. Na Jakucji jest zawsze zimno. Zimą temperatury sięgają minus pięćdziesiąt stopni, szczególnie w rejonie Ojmiakonu. W Jakucji wchodziliśmy do wody o temperaturze minus pięćdziesiąt, nawet minus sześćdziesiąt stopni w temperaturze powietrza. Tak się okazuje, że Jakuci niechętnie wchodzą do zimnej wody, ponieważ dla nich wpadnięcie do zimnej wody kojarzy się ze śmiercią, inaczej z nami. Znamy to zagadnienie, wiemy, jak zimno działa na ludzki organizm, wiemy, jak trzeba reagować. Przeprowadziliśmy szereg szkoleń z morsowania dla Jakutów, dla osób z Europy, jak również z Azji. I teraz chcemy tę wiedzę się podzielić z innymi. I dlatego organizujemy morsowanie w temperaturach minus pięćdziesiąt stopni w komorach termoklimatycznych. Ustanowiliśmy rekord Guinnessa w morsowaniu zespołowym. Podczas rekordu analizowaliśmy, jakie są możliwości przywrócenia temperatury ludzkiego ciała, jakie są metody, która metoda najbardziej skuteczna, jakie trzeba warunki spełnić, aby daną metodę zastosować. Zorganizowaliśmy pierwsze Mistrzostwo Polski w morsowaniu. To nam dało dużo doświadczenia, widząc, jak osoby z zewnątrz reagują na zimno. Było ponad stu zawodników, każdy reagował na swój sposób. To była dla nas kopalnia wiedzy na temat kontaktu człowieka z zimną wodą. Widzimy, że każdy człowiek ma ten instynkt samozachowawczy. Wystarczy, że komuś przekażemy pewną wiedzę i taka osoba sobie radzi w takich warunkach skrajnych. W zespole mam wyjątkowe osoby. Kierownikiem zespołu jest Wawrzyniec Kuc. Dzięki niemu mogłem zrealizować wszystkie projekty zimowe oraz projekty w Rosji, na Syberii. Też mam osobę od survivalu. Uważam, że to jest najbardziej kompetentna osoba w Polsce od survivalu oraz od kontaktu z zimną wodą, jak i powietrzem. Piotr Marczewski. To dzięki nim udało się zrealizować wspólnie te wszystkie projekty. Ale jednak to dla nas było mało i dlatego zorganizowaliśmy kolejne wydarzenie. Wczoraj weszliśmy do wody, a powietrze miało temperaturę minus sto stopni.
Mam wodę.
Halo?
Mam wodę.
Wychodzą, wychodzą.
Nie, nie umiem znaleźć drugiego buta, ale o, ręce mi zamarzają.
Nie słyszę was.
Nie, nie widzę buta.
Otwieram zewnętrzne drzwi.
Dotykam, mówię, kurde, rękawiczka. Rękawiczka jedna, druga buta nie ma. <laughs> Kurde, a już czułam, że mi po palcach idzie, nie? Bardzo fajnym momentem było zanurzenie głowy pod wodą. W ogóle zastanawiałam się, jak przy tej temperaturze zachowają się długie włosy. Nie, nie sprawiło to dla mnie jakiegoś większego problemu. Było to całkiem przyjemne doświadczenie wbrew pozorom.
Było takie zamglenie, że w pewnym momencie nie wiedziałem, czy ja mam ręce pod wodą, czy nad wodą.
Nie mieliśmy w ogóle praktycznie mówiąc widoczności w komorze. No faktycznie no nie wiedziałam, gdzie ten but jeden mi się podział. Tak.
Wiedziałem, że mamy cztery buty. Z jednym butem będę w stanie przejść tą płytę z aluminium, która jest na pewno zmrożona i się nie przykleje do tej płyty.
Mhm. Czułam gdzieś jedną piętką, że się tam przykleiłam do kawałka schoda, więc wiedziałam, że nie mam alternatywy, że albo <laughs> wyjdę z tej komory, prawda, podskakując na jednej nodze, albo no, będzie trzeba zastosować jakieś inne wyjście, ewentualnie awaryjne.
Też warto by zaznaczyć, że z nami również byli ratownicy z Medic Rescue Team, którzy byli na zewnątrz i na, też na pewno byli wystraszeni, jak to będzie wyglądać, bo nikt do tej pory takiego morsowania chyba na świecie nie, nie dokonał, z tego co wiem. To było duże wyzwanie dla ludzkiego organizmu, ale również dla sprzętu. Dla komory kriogenicznej musieliśmy zamorsować w pojemniku, który wytrzyma. Dlatego była balia z drewna, z drewna termowanego o wyjątkowych parametrach wytrzymałościowych. Jak widzimy, że to jest możliwe. Wyszliśmy z wody, będąc mokrzy w tej temperaturze. Pomimo tak skrajnych warunków nie doznaliśmy żadnego szwanku na zdrowiu. To pokazuje, jaki potencjał ma ludzki organizm. Zdobyliśmy nowe doświadczenie. I tym doświadczeniem chcielibyśmy się dzielić z innymi, bo uważamy, że warto. Że warto się dzielić, a nie trzymać tylko dla siebie. Bo dzieląc się z innymi, jesteśmy bardziej bogaci. I właśnie to robimy w swoim zespole.